Dzisiaj kolejny film z warsztatu. Piszecie w komentarzach pod filmami, bym pokazał, jakiego sprzętu używam i na jakie metody łowię. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak montuję zestaw z bombardą. Kiedyś taki film już nagrywałem nad wodą, ale taki warsztatowy film myślę, że się bardziej Wam utrwali. Będzie można pokazać to bardziej szczegółowo. Także dzisiaj montaż bombardy, a w kolejnych odcinkach pokażę Wam, na co i jakim sprzętem wędkuję w Norwegii. Pamiętajcie, że ja używam minimalistycznie sprzętu wędkarskiego. Staram się zawsze robić coś samemu, coś naprawiać, coś próbować minimalistycznie podejść do wędkarstwa. Nie używam sprzętu z górnej półki, o tak. Także pokażę Wam, co ciekawego w moim arsenale wędkarskim się znajduje. Zapraszam do oglądania filmu. To jest bombarda. Do zestawu z bombardą potrzebujemy na pewno bombardę, tak? Bombarda pływająca, bombarda tonąca. Mam tych bombard tutaj kilka rodzajów, 20 gram, 30, 15, w zależności od tego, jaka woda i jaka głębokość tej wody, gdzie chcemy prowadzić, co chcemy za ryby łowić, tak, bo to też jest różnica. Wtedy stosujemy różne gramatury tych bombard. Plecionka. Kiedyś robiłem na fluokarbonie te zestawy. Teraz robię na grubej plecionce, to jest plecionka 0,37, gruba. Oczywiście chodzi mi tylko o ten montaż bombardy. Przypon fluokarbonowy potem stosujemy jak zwykle. Czyli przypon fluokarbonowy potem na przykład ze średnicy 0,20, tak? No i na końcu mucha. Tutaj mamy bombardę tonącą. To jest bombarda tonąca, ta ma akurat 20 gram. Z czego ona się składa? Ona się składa z takiej plastikowej kuli. To jest ta kula plastikowa. I z takiej giętkiej rurki, przez którą będziemy przekładać całą tą plecionkę, żeby zmontować ten zestaw. Potrzebujemy do tego dwa takie gumowe koraliki. Te koraliki będą stopować nam tą bombardę, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Potrzebujemy do tego stoperów wędkarskich, takich jak do spławika używacie. Plecionki, akurat ta to jest sufiksna plecionka, ale nie musicie używać sufiksa, wiadomo, że to może być zwykła jakaś tam plecionka lub gruby fluokarbon 0,4 na przykład. Bo ta akurat plecionka nie jest tania, więc używam ją, bo ona jest odporna mocno na przecieranie, więc tej plecionki użyję do zmontowania tego zestawu. I co jeszcze? No i to będzie wszystko. Także bierzemy się za montaż bombardy. Potrzebuję odcinek powiedzmy 60 cm Tej grubej plecionki 0,37 to jest akurat. I tą plecioneczkę przeciągam sobie przez bombardę. Czyli wsuwam do środka przez rurkę bombardy. Mamy już założoną, tak? Teraz na końcu jednej strony zakładam stoper. Okay. Następnie przekładam gumowy koralik, jak ja to mówię. To jest gumowa taka kulka z otworem. Przekładam przez to. Już mamy teraz coś takiego. I na końcu tego zestawu wiążę krętlik. Każdy wie, jak zawiązać krętlik, więc tam nie będę się tutaj za bardzo rozkręcał z gadaniem. Ok. Tą końcóweczkę można sobie obciąć. Czyli mamy tak. Bombarda, stoper, gumowa kulka i krętlik. Teraz druga strona. Z drugiej strony tak samo. Zaczynamy od stopera, potem gumowa kulka i na końcu wiążę krętlik zagrawką. Rozmiar dowolny, jak tam pasuje, nie wiem, to jest chyba 18 czy 20 rozmiar. Nie wiążę go przy samym tym, po to właśnie są stopery, żeby potem sobie można było regulować tą odległość. Ja Wam pokażę zaraz, o co chodzi. No jest super. No i teraz ogólnie rzecz biorąc, to można by powiedzieć, że zestaw jest gotowy, tak? Czyli bombarda jest zmontowana, ona sobie tutaj na tej plecionce się przesuwa i to właśnie o to chodzi. Niektórzy robią na stałe, ja robię w ten sposób, dlatego że ona fajnie uderza. Ona podczas gdy zaczynam kręcić korbką, przesuwa się i uderza, ta mucha wtedy robi taki specyficzny skok. Można sobie to niwelować, w zależności od tego, jak się chce, tak? Czy na przykład tym stoperem, za który mamy z przodu, ściągnąć sobie do zera i ona wtedy już nie będzie latać, tak?
A można sobie ten stoper cofnąć do tyłu i wtedy to ładnie sobie chodzi. Taki zestaw bombardy gotowy jest do użycia. Tutaj w tym miejscu do agrafki, do tej agrafki u góry spinam agrafkę od zestawu głównego wędki. Czyli mam tam po prostu plecionkę, dopinam się do tego, tak? Potem dalej mam tą bombardę i na końcu na dole jest krętlik po to, żeby do niego dowiązać fluorocarbon. Do tego krętlika dowiązujemy fluorocarbon. Akurat ja tutaj używam 0,20,5 mm. No i tak jak mówiłem, 3,5 metrowa wędka, czyli 3 metry tego fluorokarbonu używamy na przypon. Jeśli używacie wędki krótszej, to musicie użyć przyponu krótszego, czyli 2,5 metra, tak żeby mieć możliwość zarzucenia. Co jest fajne, że to jest bardzo łatwe w montowaniu, ponieważ możemy sobie w każdej chwili to odpiąć i schować, tak? Nie trzeba za każdym razem tego robić od nowa. Tak to właśnie wygląda. Bombardę montujemy tą bojką w stronę przyponu i much, tak? Czyli ta dłuższa część antysplątaniowa idzie w górę wędki. Ja mam tutaj końcówkę swojej plecionki. To jest końcówka mojej plecionki. Ona jest też zakończona agrafką. I tą agrafkę spinam sobie z drugą agrafką. Przywiązuję fluorokarbon sobie normalną, standardową pętlą dwa razy, przeciągam. To jak tam zawiążecie, czy to pętelką i przełożycie przez pętelkę, to nie ma znaczenia. Ważne, żeby to było dobrze związane. Tak, ja to robię tak. Platam to 4 razy. 2, 3, 4. Następnie sobie przekładam końcóweczkę przez oba oczka i zaciągam, tak? Mówiłem Wam, że ten kij ma 345 cm długości, 5 do 30 gram ciężar wyrzutowy, tak? Czyli 345, czyli 3 metry 45 cm mamy wędę. No i teraz tak, wciągam do góry tą bombardę. Mam ją tutaj, tak? Wciągam ją sobie, aż ona dojedzie do samej szczytówki. Fluorokarbon mi się na dole rozwija. Bombarda jedzie do góry, jedzie do góry. Nie wiem, czy widać. Może widać. Jest przy samej szczytówce, oparła się o szczytówkę. Teraz zakładając, że wędka ma 3 metry 45 cm, Przepuszczam jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej. I słuchajcie, dokładnie na końcu wędy, tutaj na końcu wędy obcinam fluorokarbon. Na pewno 3-metrowy przewód już mam na kiju, tak? I teraz będziemy montować dalej do tego, będę wiązał muchy, tak? I pokażę Wam, jak to zrobić. Ok, słuchajcie, czyli widzieliście, jak zmontowana jest bombarda, widzieliście, jak jest to zamontowane do kija, jak długi jest przypon. Teraz druga część przyponu, czyli to miejsce, gdzie jest przymocowany fluorokarbon, który przed chwilą odmierzałem, tak? 3 metry, czyli on tutaj jest raz, dwa, 3 metry, tak? Tu mamy końcówkę. W fluorokarbonie robimy pętlę. To jest taki muchowy węzeł. Jeżeli ktoś łowi na muchę, to będzie wiedział, o co chodzi. Widzicie? Jest pętelka, tak? Przekładam przez oczko krewetki fluorokarbon. Tak to wygląda, tak? Czyli jest oczko i kreweteczka. A dobra, będę mówił żyłka, tak? Bo żyłkę też możecie stosować, nie musi być fluorokarbon. Po prostu jest on bardziej ją widać w wodzie. I na żyłce głównej robimy raz, dwa, trzy, cztery, tak? 4 razy obkręcam sobie to. I teraz nie tak jak w przypadku normalnych przynęt, że przekładałem przez oba tutaj przez środek, przekłada się to przez tylko oczko, które zrobiliśmy wcześniej, tak? Czyli na tej żyłce jest oczko. Można sobie je tutaj nawet pomóc i trochę wyciągnąć, tak? I tylko przez to oczko tutaj przekładam żyłkę, tak? Jak przełożę tą żyłeczkę, to zaciągam sobie ten cały węzełek. Ok. I powstaje taka fajna pętla. Końcówkę oczywiście odgryzamy, żeby wam nie przyszło do głowy używać cążek albo nożyczek, tak? Trzeba odgryzać, no. Oczywiście, że używa się, tylko ja nie wziąłem dzisiaj tego ze sobą, zostało w domu. No i zobaczcie, to wygląda tak. To jest przelotowe, to ma tutaj luz. Dzięki temu przy tych moich ruchach energicznych ta mucha ma jeszcze możliwość, tendencję do takiego fajnego fruwania sobie góra-dół. To bardzo zwiększa efektywność tej przynęty. No i kreweta jest zawiązana.
Kochani, kończę film. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że wyciągniecie z niego też jakieś korzyści. Cieszę się, że mogę Wam to przekazywać. Tej metody w ogóle nauczyłem się w Skandynawii, tutaj w Norwegii. Nie miałem pojęcia o tym, że można na takie rzeczy łowić. Jak i nie mam pojęcia jeszcze na inne, które oni tutaj stosują. Ale wszystko w swoim czasie. Cały czas się uczę tego norweskiego wędkarstwa. Dzięki serdecznie, że jesteście, że oglądaliście ten film. Jak się podobało, oczywiście dajcie łapę w górę. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale. No i strasznie się cieszę, że to oglądacie. Każdy może sobie taką bombardkę stworzyć i będziecie mieli super fajną metodę, nową, w Polsce mało znaną, także bardzo się cieszę. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło. Do następnego filmu.